Świat po apokalipsie. To temat często eksploatowany i bardzo kuszący do podjęcia, bo jest w nim tragizm, którego wszyscy się obawiamy, jest bliższy niż demony i smoki, a jednocześnie daje nadzieję. Wyobrażamy sobie przecież, że jesteśmy w tej elitarnej grupie ocalałych, chociaż pewnie w niej nie będziemy, ale nadzieja właśnie po to jest, żeby unieważniać matematykę. Zatem my jesteśmy w krypcie i my uciekamy przed zombie. My dowiadujemy się, że nie wszystko stracone, bo możliwe, że gdzieś jest szczepionka albo sposób na zniwelowanie efektów promieniowania. Popkultura karmi okraszonym walającymi się flakami optymizmem. I dobrze, po to jest. Koncepcje do tej pory skryte za mgłą abstrakcji kilka lat temu stały się realnymi opcjami. Epidemia? Wątpliwy scenariusz zagłady ludzkości. Mówiliśmy do siedemnastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. W dwa tysiące dwudziestym już nie weszliśmy tacy pewni. Z zagładą atomową było inaczej. To jest schowany głęboko strach, który towarzyszy nam od szesnastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Wtedy w ludzkich rękach znalazło się narzędzie apokalipsy. A historia pokazuje, że ludziom nie można bezgranicznie ufać. Ale był względny spokój i nikt nie wychodził przed atomowy szereg. Aż do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Realna, nierealna groźba weszła w eter.
As the news spreads of China's mystery illness, so too does the unknown virus. The outbreak has been linked to a seafood market in the Chinese.
Może COVID nie zmienił połowy ludzkości w zombie, może krzyków Putina nie należało odczytywać jako znaku rychłej wymiany ognia piekielnego między Rosją, Stanami, Francją i Chinami, ale coś się w nas zmieniło. Pewność w niepewność.
Dun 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 dun.
W tej rzeczywistości, oglądając choćby takie abstrakcyjne The Walking Dead, można się zacząć z większą powagą zastanawiać, czy dołączylibyśmy do bandy Negana. Jasne, kiedy wyglądamy przez okno na Manhattanie, Alexanderplatz czy krakowskim Kazimierzu, widma wydają się odległe. Pod Awdijiwką już mniej. A pewnie w grudniu pięć lat temu, gdybyśmy pojechali do Wuhan, te grzyby z The Last of Us mogłyby się nam przypomnieć. Jako ludzkość przeszliśmy ostatnio z matrixowych obaw do przerażenia substancjami i bombami. I to wygląda jak reakcja na zmieniające się zagrożenia. Wątek rozdmuchany niegdyś przez niegdyś braci Wachowskich skończył jako mem, porównujący wyobrażenia o A I z filmu właśnie Matrix czy na przykład Terminator z czatem, który proszony o wygenerowanie obrazu człowiek karmi psa, umieścił miskę na miejscu głowy zwierzęcia, a człowiekowi przyprawił ogon. Był taki moment, że trochę śmieszno, trochę straszno, zostało śmieszno. Na razie. Uczymy się, że wszystkie opcje są na stole, a raczej bieg wydarzeń nas tego uczy. Tego, że wszystkie opcje znajdujące się na stole szeroko pojętej rozrywki mają potencjał, nauczyła się też branża filmowa i przyjrzała się najciekawszym opowieściom o substancjach i bombach właśnie i stwierdziła, przecież to złoto leżące na dyskach twardych. Słusznie, bo odkąd zrozumieli, że gry komputerowe już od dłuższego czasu szanują czas, intelekt i emocje zainteresowanych, producenci z fabryki snów, czy teraz raczej strumienia snów, bacznie obserwują ten rynek.
I nie zapominają, że wręcz od zarania gry szanują graczy, bo pierwszy Fallout wyszedł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, przedstawiając niezwykle interesującą wizję opartą na znanym strachu. Niemniej w latach dziewięćdziesiątych, ani nawet pierwszej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku nie dysponowano narzędziami pozwalającymi na widowiskowe i stwarzające wiarygodny pozór realizmu tworzenie gier, z którymi obcując przestajemy czuć, że gramy w grę. Bo w branży nigdy nie brakowało pomysłów, historii, scenariuszy czy zaangażowania twórców. Po prostu te liście nie wyglądały jak liście, konie jak konie, a niebo jak niebo. Teraz, kiedy wyglądają i dokłada się do nich pomysł, historię, scenariusz i angażuje ambitnych narrative designerów, powstają dzieła kompletne. The Last of Us jest takim dziełem. H B O ma dobrych showrunnerów. Fallout jest podstawą do bycia kompletnym dziełem, Amazon ma coraz lepszych showrunnerów. Wiedźmin. Nie, dziś nie o apokalipsie. Aha, to by się zgadzało, ale nie o takiej. Dziś o apokalipsie, czyli zagładzie części ludzkości, bo tylko częściowa nas i twórców gier i seriali interesuje. Zaś motyw przewodni utożsamić się z tymi, którzy pozostali. Czy seriale The Last of Us i Fallout są dobre i czy są potrzebne? Tak i tak. Choć z różnych powodów. Pierwszy tytuł to fabularna kopia gry, która trafiła do wielu odbiorców nie grających w gry komputerowe. W związku z tym, że ten horror survival był dobrze napisany, wszystko potoczyło się dobrze również na dużym ekranie. Drugi to wariacja na temat bazy fabularnej, coś nowego, innego, hołdującego jednak pierwowzorowi na pecety. W większym stopniu trafił do graczy niż do osób niegrających i zaskoczył pozytywnie tych pierwszych, czyli drugie dobrze. The Last of Us wypełniło lukę postapokaliptycznego kina moralnego niepokoju. Fallout dał zagładzie nuklearnej tarantinowski sznyt. Obie pozycje oswajają koniec części świata, albo koniec świata, jaki dzisiaj znamy.
I choć wszystkim słuchającym tego życzę, by powrócił do nas czas nudnego, spokojnego życia, to bez wątpienia, gdyby jednak zawyły syreny, te syreny, które wybrzmiewają przed pojawieniem się na niebie grzyba, albo gdyby tajemniczy grzyb zaczął się rozprzestrzeniać po wszystkich kontynentach, to dzięki takim grom i takim serialom z większą nadzieją wejdziemy w fazę ostateczną. A nadzieja unieważnia koniec.